Witam Państwa w następnym odcinku po dłuższej przerwie. Zagrajmy w Dying Light. Nie pamiętam, co było. Aha, tutaj z tym gościem żeśmy gadali. Pum, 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 pum. Dobra, trzeba... Trzeba z G R E pogadać w tym momencie. Słuchajcie, wybaczcie, że, że zajęło mi to trochę. Ale po prostu życie. Życie jest nowelą. <clears throat> Co tam powiesz, proszę pani?
Tu Crane, odbiór.
Czego chcesz, Crane?
Musicie wznowić zrzuty antyzyny. Gdzieś w pobliżu wieży. Ci ludzie potrzebują pomocy.
Wysłaliśmy cię do Harranu, żebyś znalazł nasz plik, a nie po to, żebyś bawił się w Matkę Teresę. A może przemyślałeś propozycję Raisa? Może pani Aldemir zgodziłaby się na współpracę. Mogłaby sprawdzić swoje umiejętności w nowym środowisku.
Jak tylko dostaniemy antyzynę, pogadamy o tym, czego chce Rais.
Och, czyli nagle mówimy o nas. Obawiam się, że twoja prośba jest nie do przyjęcia. Relacje z ministerstwem stały się trochę napięte. Wznowienie zrzutów nie wydaje się obecnie korzystne z politycznego punktu widzenia.
Możecie się pierdolić, wiecie? Wy i wasz tajny plik. Znajdę wam ten plik. Ale dobrze mu się przyjrzę, zanim zdecyduję, co właściwie z nim zrobię.
<coughs> No, no, jaki twardy gracz. <clears throat> Tak, także no nie na...
Crane? Mówi Jade. Czy mnie słyszysz?
O Jezu.
Głośno i wyraźnie. Co mogę dla ciebie zrobić?
Nie wiem, ile mamy czasu, więc się streszczę. Musisz mi pomóc. Rais zajął opuszczoną szkołę na jakiś magazyn. I podejrzewam, że może tam gromadzić antyzynę. Jeśli damy radę się tam wśliznąć, dostarczymy masę leków do wieży. Pomożesz mi?
Jasne, pomogę.
Super. Spotkajmy się w jednym z wagonów na moście kolejowym przy szkole.
Wspaniale.
Dobra. A, Jade, posłuchaj.
Już idę.
Jeśli nie znajdziemy antyzyny, będziemy musieli pogadać.
O czym?
Nie teraz, Jade. Spróbujmy najpierw obrobić magazyn Raisa. Potem się zobaczy.
Dobra. Ty, tyle tu gadają, że sam nie mam czasu kiedy gadać. Eee, tak więc życie, proszę Państwa. Niestety.
Jade wie, gdzie można znaleźć więcej antyzyny.
Nie będę się w, tutaj w szczegóły mojego życia w tej chwili wdrażał, ale no ostatnio nie miałem po prostu czasu.
Mam się z nią spotkać w jednym z wagonów niedaleko szkoły.
Nie będę wchodził w szczegóły. A jeszcze tak a propos, tak sobie pomyślałem na temat tej mody na zombiaki, bo przecież w tej chwili...
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć.
Tak, wiem, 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 ja później tu wrócę jeszcze. <clears throat> Eee, także skąd taka moda na, na zombiaki postapokaliptyczne klimaty i tak dalej? No co, źle się, źle się ludziom żyje? A gdzie wy, kurczę, idziecie? Co to za procesja? Uch, kurczę, trochę przybohaterzyłem. Trochę ich ominiemy. Uch, chyba troszeczkę wyszedłem z wprawy, ale gdzie tam, e, tam, jedziemy dalej. Uch. Tam zapalony jakiś... Zapalony pan. Skąd taka moda właśnie na zombiaków i postapokaliptyczne klimaty? Dlaczego tak lubimy patrzeć, jak ten świat płonie? Dlaczego tak lubimy taką, taki chaos i anarchię, wszędzie zgon? Tak się zastanawiałem i sobie tak pomyślałem, że my po prostu chyba, a ja już tu byłem zasadniczo, my po prostu tęsknimy, tak mi się wydaje, za wolnością. I chyba wielu z nas, przynajmniej tak po, so-, po sobie to, to jakoś tak, mam takie wrażenie, że coś się tak, coś się tak zdenerwowała. Ua. Gdzie ona jest? Czy rzut judo już mamy opatentowany? Zaraz zobaczymy. Tak. Dziabka w plecy i wzrost poziomu siły. Wspaniale. E, tak, także wydaje mi się, że po prostu chyba lubimy... No patrzcie, ile nam, ile mamy poziomów w tej chwili. E, tarcza. Nigdy nie korzystałem z tarczy. Nigdy nie robiłem granatów samoróbek. Może by się przydało w końcu zacząć robić tarczę. Kiedyś się próbowałem bawić tarczą, ale jakoś nigdy się do niej nie przekonałem za bardzo. E, pastuchy elektryczne, poziom przetrwania. E, naucz się używać pułapek z ogrodzeń elektrycznych. Dajcie te granaty już, dobra.
Dobra, i poziom siły nam przyrósł. Do, do tyłka przyrósł. E, a tu co? Odporność dwa w miarę jak... No to chyba to wezmę. No to co to jest? Naucz się lepszego wykorzystywania broni. Broń do walki wręcz wolniej będzie trwać jej trwałość. To mi się podoba. Dobrze. Ciekawe, ciekawe, czy w tej chwili biorę te wszystkie udoskonalenia w tej samej kolejności, w jakiej <laughs> robiłem to grając w to po raz pierwszy. Zaraz, gdzie ja idę? Ja tam mam iść. Kurczę, ten zielony domek mnie zmylił. Sorry panowie, ale nie będę się z wami teraz tutaj bawił. Mam ważniejsze rzeczy do zrobienia. Tutaj na targu sobie biegamy. Dobrze. O, tu pomożemy komuś. O kurczę. Tam jakaś grubsza, grubsza akcja. Skąd to to wylazło? Chyba z kanału. Hmm. Dobra, w każdym razie tutaj coś. Wow! Co to było? <laughs> Chyba wiem, co to było. To był chyba pan spuchnięty.
Nie dasz sobie rady z nami wszystkimi!
A z pistoletem? No, odwrót. Dobra, dwóch, dwóch poszło. Zostałeś sam, przyjacielu. I co teraz zrobimy? O czym będziemy rozmawiać? Czy podoba ci się wolność w tym świecie? Wolność, a z drugiej strony niebezpieczeństwo spotkania takich przygłupów jak ten. No idź pan stąd. Hmm? No idź. Idź. Dostaniesz kopna, kopniaka w moszne. Byś mi tu fikał. Co jesz mojego przyjaciela? A, już go zjadło. Kurde. Trzeba ich po prostu stąd wyprosić.
Pieprzę ci łeb! Wypatroszę cię, skurwielu!
Nie.
Weź gościu, idź stąd, bo tu jest niebezpiecznie, wiesz?
Pewnie o nic dobrego.
Co on mi dał? Walec. Takie udoskonalenie do broni. Dobra, wiecie co? Oni są jacyś tacy rzutcy. A ja chciałem gdzie iść? Tam chciałem iść. Au, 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 au. No właśnie. Zakleję sobie rękę i będzie jak, jak znalazł. <clears throat> Także wiecie, proszę Państwa, jak to jest właśnie z tym, z tym zamiłowaniem do zombiactwa. Powszechnym zamiłowaniem do zombiactwa, zauważcie. Od filmów przez gry. Wszędzie, wszędzie zombie. To jest tragedia jakaś tak naprawdę, te zombie. Przecież, proszę Państwa, to byłaby koszmarna tragedia, taka zaraza zombiacka. <clears throat> To nie tylko fajne bieganie z sierpem po ulicy i dziabanie wszystkiego, co się rusza. Drodzy Państwo, przecież to by dotknęło także i was prawdopodobnie. Bądź waszych bliskich musielibyście patrzeć, jak wasza mamusia, tatuś, babcia, nie wiem, wasza kochana dziewczyna, chłopak umiera w dość podły sposób, a potem nie może z-, do końca zdechnąć i łazi po ulicach gnijąc, narażając się. W zasadzie to już nie wiadomo, czy się narażając. Kurczę. Właśnie, że otworzę to. Właśnie, że to otworzę. Teraz jeszcze raz. Powolutku. Bardzo powolutku. Ups. Cholerka, ale to jest gdzieś tu. Proszę bardzo. <clears throat> Siekiereczka. Ale słabsza niż mój, niż mój sierpus. Właśnie, tak a propos, to jakie ja mam tutaj bronie? Bo ja już zapomniałem, to trochę jednak było. To było... Posiadasz ulepszenie broni, okej, świetnie. To było bardzo dawno. sto jedenaście.
A to, co znalazłem, to było pewnie to. No dobra. To jeszcze nie jest mój ulubiony moment w grze, kiedy mamy tak wspaniałe bronie. Dobra. Spotykamy się tutaj z koleżanką. W wagonie. Bez podtekstów. Że w wagonie od razu. Cześć.
Hej, chodź tu, zobacz to. Coś się kroi w tamtej szkole. Tahir kazał swoim ludziom godzinami targać pudła. Sprawdźmy, co kombinują.
Co jest w skrzyniach?
Dobre pytanie. Jeśli to antyzyna, musi być nasza.
Nie ma nic fajniejszego niż dredy. Siedlisko mrówek. <laughs> Zawsze, zawsze miałem wrażenie, że tam mrówki mieszkają w dreadach. Serio. <laughs> No tak, tutaj <coughs> nie mamy nic do roboty. To mi się podobało w Half-Life'ie, że tam nie było takich motywów właśnie.
Cześć, gdzie są...
Nie było filmików, animacji, scenek.
Szlak!
Tam się, tam się, znaczy były, ale były interaktywne. Można było włazić i patrzeć z, z dowolnego kąta.
Pieprzony Tahir. Powinien się smażyć w piekle. Musimy... Cholera! Gdzie ona pobiegła?
A tak a propos, to ch- straciłem już nadzieję na epizod trzy Half-Life'a. Chodziły bójdy, że postanowili zamiast zrobić kolejnego epizodu, po prostu chcieli zrobić Half-Life'a trzy. Ale na to też straciłem nadzieję, bo to kurczę, kiedy to było? To były przecież miliardy lat temu. Dobra, gdzie ja mam iść?
Ilu bandziorów jest w środku?
Widziałam tylko tych, którzy poszli za Tahirem. Ale na pewno jest ich więcej. Powinniśmy użyć różnych wejść. Osobno przeszukamy większy obszar i narobimy mniej hałasu.
Dobrze. Dzisiejszy odcinek, drodzy Państwo, będzie krótki.
Też zamknięte.
Dobra. Niech to. Będziesz musiał wejść tą samą drogą co ja. Mam nadzieję, że w razie czego uda nam się znaleźć inne wyjście. Idź do nadbudówki na dachu.
Sorry, chciałem ci obciąć nogę. A tylko cię dziabnąłem. A tej co?
Ha. Bardzo przepraszam. E, ty skąd się tu wziąłeś? Przecież miało cię nie być. Nie ma to jak obciąć obie rączki. <clears throat> Dobra, którędy ja miałem wejść? Bo ja to już jakoś zapomniałem. Frontem? Ja ich nie lubię. Naprawimy sobie bronię. <laughs> No tak, ściana. Aha, tam nie wejdziemy na razie. A to co było? Pan Purchaw. To był pan Purchaw. Dobra, i tak muszę... Proszę nie podchodzić. Kolejny pan Purchaw. Proszę, nie. <laughs> Rzut judo. Miałeś wylecieć za... No. Obrzygał mnie jeszcze, no. Kurczy syny jedne. I jeszcze zrzut, tak blisko. <laughs> Dobra, to nie było wcale śmieszne. <clears throat> Czy się poś-, po-, pokusić? Nie, on wcale nie jest tak blisko. Dobra, ja sobie tą amunicję zostawię, bo to jednak dobrze mieć amunicję. Oż ty. Jakieś zwody robisz? Szukałaś wzroku mego, teraz go unikasz? No tak, tak walnę wierszczem.
Przepraszam, że biję twojego kolegę. Kurczę, jaki... Normalnie jaki parkurzysta. Capoeira normalnie. Bardziej nawet. O, patrz. Eh. Dobra. Dobra, wiecie co, proszę Państwa, wejdę do tego budynku. Uś, usi! <laughs> Ush, shit. Wejdę do tego budynku i na tym zakończę odcinek ten. Gdyż... Czekaj, jak to się robiło ten? No właśnie. Super. Super zmysł. Ciekawe, czy to będzie coś godnego. No, co to ja, ja coś mówiłem. Młotek Kowalski to na handel wszystko, wiecie. Dobra. Może ten odcinek nie był długi, ale tak jak mówiłem, nie mam ostatnio czasu, a nawet, nawet przez to, że nie mam czasu, ma, mam in, innych dużo rzeczy, to po prostu nawet nie ma weny po prostu.
W szkole widziałem Tahira. Razem ze swoimi ludźmi wynieśli z budynku mnóstwo rzeczy. Co oni planują?
Bo człowiek niestety myśli o czymś innym
Widziałem też, jak zabija jednego z cywilów. Pewnie morderca.
i tak dalej, i tak dalej.
Muszę się zakraść do budynku. Mam nadzieję, że jest tam gdzieś antyzyna.
Dobra, mili Państwo, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka, który być może, być może będzie jutro.
Dobra, Jade, jestem w środku.
Z tym, że nie na pewno.
Posprawdzaj klasy. Najpewniej zapasy trzymają właśnie tam.
Będę się starał, ale nie mogę obiecać.
Powinny być jakoś poopisywane.
Taki urok mojego kanału, proszę Państwa, właśnie, że to jest to kanał niecodzienny.
Żargon wojskowy jest dość prosty. Nie powinno być problemu z rozszyfrowaniem.
Jest to kanał, tak, ośmielę się powiedzieć, jest to kanał niecodzienny. Bym powiedział nawet nieregularny, dlatego subskrypcja pomaga nadążyć za moim tempem. Jeżeli myślicie, że codziennie po prostu jak wejdziecie, to będzie nowy film, nie. Nie codziennie. Bo to jest kanał niecodzienny. Dobra, dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Cześć.